Wiele swoich symboli chrześcijaństwo zaczerpnęło ze Starego Testamentu. Prócz znaczeń religijnych pomagały one rozpoznawać się współwyznawcom. W późniejszych czasach były tak popularne, że umieszczano je prawie wszędzie. Dziś większość z nas nie potrafi już odczytać symboli pojawiających się na kartach Starego i Nowego Testamentu, w pismach ojców Kościoła, w ikonografii, w liturgii i w sztuce sakralnej. Spróbujmy odczytać sens kilku najpopularniejszych symboli, wychodząc od ich żydowskich korzeni.
Nie ma obrazu Boga. Nie wiemy, jak Bóg wygląda, właściwie lepiej było powiedzieć, że nie ma sensu pytać o wygląd Boga. W ogóle nie da się wiele o Bogu powiedzieć, poza tą jedną zasadniczą rzeczą, że Bóg pewnych rzeczy od nas oczekuje, wymaga i chciałby, czyli ma pewne jakby uczucia, można powiedzieć. Chciałby, żebyśmy się zachowywali w pewien sposób i pewne rzeczy robili, a innych nie robili. Jeśli chodzi o te metafory, które można stosować i nie da się bez nich mówić o Bogu, to te pasterskie metafory są szczególnie oczywiście częste, no ponieważ ta Biblia była pisana wśród ludzi, dla których pasterstwo było zasadniczym zajęciem i tradycją. No więc to, że Bóg jest pasterzem, dobrym pasterzem i tak dalej, jak najbardziej występuje przez cały czas w żydowskiej tradycji, w liturgii, aż do dzisiaj jako coś bardzo istotnego. Natomiast gdy mówimy o baranku, baranek się kojarzy zarówno z tym baranem, który został, prawda, złożony w ofierze w momencie, kiedy Abraham był gotów ofiarować swego syna Izaaka, ale jest ważne złożenie ofiara z baranka przy wychodzeniu z Egiptu, kiedy pomazanie od drzwi krwią baranka powodowało to, że, prawda, no, chroniło przed aniołem śmierci. Prawda? To jest taka potężna, niesamowita wizja. Ale to wszystko nie zmienia faktu, że baranek to jest po prostu zwierzę.
Mniej nas pewnie będzie obchodzić baranek jako zwierzątko, które pojawia się w Biblii w czasie jeszcze przedpaschalnym. Dla ludzi żyjących w kulturze pasterskiej baranek był, podobnie jak inne zwierzęta, zwierzęciem ofiarnym, którego używano dla składania ofiar, dla oddania czci Bogu, co zresztą potem przechodzi do kultu świątynnego także przecież. Baranek był jedną z tych najbardziej szlachetnych ofiar, jakie składano w świątyni jerozolimskiej. Nas interesuje jako chrześcijan raczej baranek, który pojawia się w kontekście Paschy, wyjścia z kraju egipskiego, z Micraim, jak mówią Żydzi, a więc Paschy, która była znakiem wyzwolenia, potężnej mocy Boga, który wyzwala swój lud z niewoli. Tam pojawia się baranek jako potrawa na tej uczcie paschalnej, jako baranek, którego krwią pomazano drzwi domów, co było znakiem ocalenia od śmierci.
I ten baranek będzie się od tej pory pojawiał w tradycji Izraela w kontekście Paschy zawsze co roku, na pamiątkę wyjścia z Egiptu. Kiedy myślimy o tym baranku paschalnym, którego kości nie łamano, którego krew przyniosła ocalenie, nie sposób nie patrzeć na symbol baranka w kontekście tego, co stało się z Chrystusem. To on jest ukazany jako baranek. Jan Chrzciciel nad Jordanem przed udzieleniem chrztu Jezusowi, wskazując na niego, mówi: to jest baranek Boży, który gładzi grzech świata, który niesie na sobie grzech świata. Ten baranek pojawia się też w zapowiedziach dotyczących tajemniczej postaci sługi pańskiego. U proroka Izajasza, gdy czytamy o słudze Pana, który był prowadzony jak baranek na rzeź, jak niema owca. Oczywiście interpretacja tego tekstu przez Żydów będzie zupełnie inna niż przez chrześcijan. My patrzymy na te słowa, na tę zapowiedź, myśląc o Jezusie Chrystusie. Baranek paschalny. Chrystus jest naszą paschą. Jest barankiem Nowego Przymierza, barankiem, który został złożony w ofierze, którego krew wybawia nas, wierzących. I jeszcze jeden kontekst związany z barankiem to Apokalipsa. Ten baranek, który ukazany jest w wizji Jana jako baranek zabity, a jednak stojący, to znaczy żyjący, zmartwychwstały. Baranek, który spleciony jest w motywie misji z funkcją pasterza zarazem. Baranek, który prowadzi wierzących w niego do źródeł wód życia. Baranek, który jest sędzią. Baranek, który otwiera nową perspektywę wieczności, w której wszystko się wypełni.
Święta Ewangelia bardzo często nazywa chrześcijan stadem, stadem, którego pasterzem jest Chrystus. Dlatego tym jedynym pasterzem i najlepszym, dobrym pasterzem jest nasz Pan i Zbawiciel Jezus Chrystus. Już tak o nim mówi święta Ewangelia, szczególnie święty apostoł Jan. Z drugiej strony pamiętajmy, że Ewangelia była pisana dla ludów pasterskich, dlatego też ta przenośnia była dla nich bardzo czytelną i najwłaściwszą. Z dobrym pasterzem może być utożsamiany każdy, kto niesie dobrą nowinę i pomaga innym kroczyć ku Zbawicielowi. W pierwszej kolejności, niejako z urzędu, powinni to być więc kapłani. Z drugiej zaś strony każdy, kto naucza, czyli ojciec w rodzinie, matka oraz każdy chrześcijanin dla tych, którzy jeszcze poszukują prawdziwej drogi ku Bogu. Dobry pasterz zawsze jest osobą aktualną, Bóg zawsze jest aktualny i obecny w naszym życiu. Dlatego też ta symbolika, ten symbol nic nie tracą ze swojej aktualności.
Ryba jest symbolem chrześcijaństwa z bardzo prostego powodu. Jest to Sposób na zakamuflowane wyznanie wiary pierwszych chrześcijan: Jezus Chrystus, Boży Syn, Zbawiciel. Baptyści posługują się symbolem ryby jako jednym z najważniejszych symboli pierwszych chrześcijan. I dla wielu baptystów w Polsce, jak i na świecie jest to również taki znak tego, że religia czy wiara nie jest dla nas czymś nieistotnym, ale wręcz przeciwnie, chcemy właśnie pokazać, że jest to dla nas coś żywego i prawdziwego.
Zapamiętaj. Greckie słowo ichtis w II wieku stało się symbolem Chrystusa. Choć dosłownie oznacza ono rybę, to kolejne litery tego słowa są pierwszymi literami chrześcijańskiego wyznania wiary. Jezus Chrystus, Boga Syn Zbawca. Isos Christos Theu Hios Soter. Natomiast łacińskie określenie Agnus Dei, czyli Baranek Boży, w Nowym Testamencie i liturgii chrześcijańskiej używane jest na określenie Chrystusa, który złożył ofiarę z siebie na krzyżu za grzechy ludzi. W Nowym Testamencie Jezus Chrystus nazywany jest też dobrym pasterzem, co znaczy, że Jezus, podobnie jak pasterz, opiekuje się i prowadzi swą trzodę.